Witam serdecznie dzisiaj o poranku, czekając na super ważne dane o inflacji ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiejszy ten poranny materiał. Przypominam, tak naprawdę w tym tygodniu jest sporo danych makroekonomicznych do dyskontowania i wiele być może innych wydarzeń, które się pojawią. Natomiast najistotniejsze z tego, co jesteśmy w stanie przewidzieć, pojawi się dzisiaj o godzinie 14:30, czyli dane z amerykańskiej gospodarki o inflacji CPI. Dane, przypominam, bardzo pozytywnie zaskoczyły rynek w grudniu. Były to dane za listopad, ale rynek w zdecydowanej większości został uznał, że te dane są niewiarygodne. Dlatego też te dzisiejsze publikacje, one mają za zadanie potwierdzić albo zaprzeczyć tendencjom, które się wtedy ujawniły. No i myślę, że jest spora szansa na wygenerowanie dzisiaj sporego impulsu i o tym sobie będziemy dzisiaj mówić. No i oczywiście zapraszam dzisiaj. Rozpoczniemy sobie wcześniej live z komentarzem na żywo do tych danych o godzinie 14:10, dlatego już teraz serdecznie zapraszam na kanał. Ale na samym początku naszego spotkania przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od siebie, później sesja Q&A, w tle jest ankieta dotycząca indeksu WIG20. Czego się dzisiaj spodziewacie? Sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian? Zachęcam tradycyjnie do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę, zwłaszcza te kciuki w górę pomagają algorytmowi, za co serdecznie dziękuję. Przypominam, że mieliśmy także naszą akcję charytatywną Ace Market You dzieciom. Zachęcam do tego, żeby się zaznajomić z moim materiałem, który podlinkowałem na temat rozliczeń i podziękowań oficjalnych za tą naszą akcję charytatywną. No i oczywiście przypominam także, że będziemy trzymać rękę na pulsie, gdyby się dzisiaj coś spektakularnego działo, gdyby się w ogóle działo coś niezwykłego, ponieważ ten tydzień jest przepojony ważnymi danymi makroekonomicznymi, chociaż dzisiaj moim zdaniem będą te najważniejsze w tym tygodniu i na nie warto zwrócić uwagę. A więc, szanowni inwestorzy, od razu przechodzimy do konkretów, przechodzimy do analizy wykresów, analizy tego, co się dzieje i w pierwszej kolejności zwróćmy uwagę na amerykańskiego dolara, bo tak naprawdę dzisiaj warto patrzeć przede wszystkim na trzy rynki. Pierwszy to jest amerykański dolar, drugi to są rynkowe oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych, wyrażone między innymi zachowaniem amerykańskiej obligacji, bo dopiero później w dalszej kolejności reakcje rynków ryzyka, a przede wszystkim indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych na to, co się dzieje. No i oczywiście przypominam, wczoraj Rozpoczął się atak na niezależność Fedu, zaatakowano Powella, rynek w ogóle się tym jakby nie przejął, chociaż inwestorzy ze świata zaczęli sprzedawać amerykańskiego dolara. Dzisiaj o poranku jesteśmy dokładnie na wsparciu 1,1640, 16,60, czyli w miejscu, gdzie mamy spojenie średnich kroczących, gdzie mamy linię szyi, takiej formacji odwracającej tendencję, więc naprawdę te dzisiejsze dane będą w stanie wywołać impuls w jedną albo w drugą stronę, z czego moim zdaniem jest bardziej prawdopodobne, że jednak amerykański dolar zacznie się osłabiać, ponieważ jestem przywiązany do tezy, że amerykańskie dane o inflacji pokażą nam i będą potwierdzać procesy dezinflacyjne, które ujawniły się na danych w grudniu za listopad. Także amerykański dzisiaj dolar moim zdaniem pójdzie do góry i gdyby tak się stało, byłoby to bardzo pozytywne zjawisko. Kolejny rynek, amerykańskie obligacje dziesięcioletnie, rynek przyszłości stóp procentowych i widzimy tutaj sytuację, że w ostatnim czasie rentowność tak jakby chciała się wybić górą, chciała ruszyć mocniej w górę. Oporem są okolice 4,20, 4,23, zwłaszcza 4,23 średnia dwusesyjna na daily, a więc uwaga na to, co się tutaj wkrótce wydarzy. Gdyby przebicie 4,23 miało miejsce, odwrócona formacja RGR powstanie z zachętą do dyskontowania wyższych poziomów na rentowności. No i oczywiście rynek także patrzy na oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych. Na rynku pieniężnym widzimy ciekawe zjawiska. Tak jakby marzec już nie stawał się scenariuszem bazowym na obniżkę stóp procentowych. Rynek zaczyna dyskontować, że kwiecień to będzie to miejsce, moment, kiedy będzie obniżka stóp procentowych. W następnej kolejności widzimy, że rynek oczekuje takiego zjawiska w lipcu albo w grudniu, więc zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną widzimy, że to prawdopodobieństwo się przesuwa. Cały czas rynek zakłada dwie obniżki stóp procentowych w tym roku do dna cyklu 54 punkty bazowe. Jeszcze tydzień temu, przypominam, było to 60 punktów bazowych, teraz tylko 54,5 punkta bazowego do dna cyklu. No i to są ważne punkty odniesienia. Jeżeli te prawdopodobieństwa pójdą do góry, będzie to negatywna informacja dla amerykańskiego dolara, ale pozytywna dla aktywów ryzykownych, dla surowców, dla bitcoina, dla rynków wschodzących i oczywiście dla giełdy w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli po danych prawdopodobieństwa zaczną się zmniejszać, no to oczywiście reakcja może być odwrotna. I dla porównania inne ważne banki centralne. W strefie euro rynek dyskontuje, że no może będzie 15% szansy na kolejną obniżkę stóp procentowych, ale w rynku już nie ma więcej obniżek stóp procentowych. No i zaczynamy nawet dyskontować podwyżki stóp procentowych, chociaż względem tego, co się wydarzyło, co miało miejsce dokładnie na początku tego roku, czyli ponad tydzień temu, to ta podwyżka stóp procentowych wyparowała. Generalnie rynek nie spodziewa się żadnych przetasowań na stopach procentowych w tym roku. Dla Japonii, dla porównania zwróćmy uwagę, rynek zakłada cały czas 4 podwyżki o 10 punktów bazowych. Praktycznie w każdym kwartale ma być jedna podwyżka o 10 punktów bazowych i to jest scenariusz bazowy i ten scenariusz się nie zmienił na przestrzeni ostatniego tygodnia. Dla innych porównań, dla Wielkiej Brytanii w rynku są dwie obniżki stóp procentowych w tym roku. Dokładnie widzimy tutaj, że ta pierwsza według rynku będzie w kwietniu. Analogicznie do tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, mają stopy procentowe spadać. No i jeszcze dla ciekawostki w Szwajcarii. W Szwajcarii widzimy też stopy procentowe w tym roku według rynku mają pozostać bez zmian, ale raczej pod koniec tego roku rynek widzi podwyżkę stóp procentowych, ale nie jakąś taką bardzo prawdopodobną. Jest 15% prawdopodobieństwa, że podwyżka stóp procentowych będzie, więc tak naprawdę i w strefie euro, i w Szwajcarii stopy procentowe w tym roku według rynku mają pozostać bez zmian, ale my przede wszystkim będziemy się koncentrować dzisiaj na Stanach Zjednoczonych, na przesunięciach w oczekiwaniach. No i zwróćcie uwagę, marzec i kwiecień to są bardzo istotne poziomy wyznaczane przez prawdopodobieństwa na chwilę obecną na poziomie 30% dla marca i 49, no 50% dla kwietnia i to odpowiada poziomom rentowności na chwilę obecną w rejonie 4,20, więc jeżeli ktoś nie ma takiego odczytu prawdopodobieństwa, warto sobie oglądać dzisiaj zachowanie amerykańskich rentowności, żeby lepiej zrozumieć te przesunięcia w oczekiwaniach stóp procentowych. Jeżeli rentowności będą spadać, prawdopodobieństwa na obniżki stóp będą się zwiększać. Jeżeli rentowności pójdą do góry, prawdopodobieństwa będą się zmniejszać. Więc amerykański dolar i amerykańskie obligacje to są rynki w pierwszej kolejności, na które warto patrzeć dzisiaj, patrząc po tym, co się wydarzy na danych o inflacji. A przypominam, to są super ważne dane, moim zdaniem najważniejsze dane makroekonomiczne w tym tygodniu. Kolejne rynki dopiero, to są indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych. Indeksy w Stanach Zjednoczonych wczoraj, nowe maksima wszechczasów. Inwestorzy mają, jest coraz większe prawdopodobieństwo, że na indeksie Standard & Poor's dojdziemy do poziomu 7000 punktów, może w tym tygodniu już będziemy go testować, może nawet jeszcze dzisiaj. Jeżeli dane będą sprzyjały apetytowi na ryzyko, to ten poziom 7000 może być już nawet na otwarciu testowany. Jest tak 0,5% miejsca do wzrostu, żeby ten poziom zaliczyć. Na Nasdaqu moim zdaniem jeszcze ważniejsze informacje zostały nam przez rynek przekazane, ponieważ jak widzimy tutaj dwumiesięczna linia trendu spadkowego, która się dzielnie broniła, pada na naszych oczach, więc otwiera się przestrzeń do też zdynamizowania tendencji wzrostowych na spółkach technologicznych. Więc jeżeli rynek nie będzie dzisiaj zaskoczony negatywnie danymi o inflacji, to moim zdaniem czeka nas także tutaj szturm na maksima wszechczasów i pozytywne tendencje do dyskontowania, więc moim zdaniem jest to bardzo, bardzo pozytywne to, co się dzieje. No i oczywiście konsekwencją tego wszystkiego są dzisiejsze zachowania giełd w Azji. No zwróćcie uwagę, to co się dzieje wczoraj. Wczoraj, przypominam też, Stany Zjednoczone zupełnie zignorowały, zlekceważyły, miały gdzieś temat związany z atakiem na niezależność Fedu, na prezesa Powella. Wzrost indeksów giełdowych po niższym otwarciu pokazuje, że sentyment jest niezwykle pozytywnie nastawiony. No i efektem tego w Azji jest ponad 3% wzrost na Nikkei, na luce wzrostowej nowe maksima wszechczasów. No po prostu przepięknie to wygląda, naprawdę super to wygląda. I jeszcze dodatkowo mamy też sesję wzrostową, chociaż nie aż tak ładną na giełdzie w Chinach, dlatego też moim zdaniem klimat inwestycyjny mocno sprzyja apetytowi na ryzyko i możemy się spodziewać małej euforii na indeksach, na giełdach papierów wartościowych, jeżeli się okaże, że te dzisiejsze dane są pozytywnie odebrane przez rynek, więc na razie kontrakty terminowe zachowują się fantastycznie. Na złocie nowe maksima wszechczasów, tendencja wzrostowa pięknie trwa i przypominam, tutaj na złocie okolice 4700 są wyznaczane jako miejsce, gdzie możemy się wkrótce znaleźć. Na srebrze też mamy nowe maksima wszechczasów. Tutaj sytuacja jeszcze bardziej jest atrakcyjna dla popytu na ryzyko. No i oczywiście na miedzi też wzrosty, nawrót nad 13 tysięcy dolarów mocno sprzyja apetytowi na ryzyko. I też przypominam, jeżeli się okaże, że dzisiaj dane o inflacji pokazują procesy dezinflacyjne, to konsekwencją tego powinno być właśnie przesunięcie oczekiwań na dalsze obniżki stóp procentowych, a to jest oczywiście paliwo do wzrostów metali szlachetnych i przemysłowych, dlatego też moim zdaniem, jeżeli dzisiaj inflacja będzie sprzyjała apetytowi na ryzyko, no to będziemy też świętować prawdopodobnie na surowcach. No i oczywiście największym zagrożeniem jest to, co się dzieje teraz na ropie naftowej. Czerwona flaga padnie, jeżeli padłby poziom 60 dolarów na ropie. Na razie jesteśmy coraz bliżej tego poziomu. Tu jakieś podwójne dno się ukształtowało i przypominam, to, co się dzieje na ropie naftowej, ostatnie sesje wzrostowe są efektem rosnącego ryzyka na Bliskim Wschodzie związanego z Iranem, a dlatego też wszystkie informacje z Iranu należy interpretować cenotwórczo. Tak nam pisze tutaj Bloomberg, tak nam pokazują serwisy informacyjne, ale dla rynku 60 dolarów moim zdaniem jest to wartość niezwykle istotna. Przekroczenie tej bariery może studzić nastroje i generować korekty na indeksach giełdowych, ale patrzymy na to, co się tutaj dalej wydarzy. I z aktywów ryzykownych oczywiście Bitcoin.
No i na tym Bitcoinie dzisiaj o poranku w Europie budzimy się, mamy znowu 92 tysiące na radarze, ale też zwróćmy uwagę, średnia 50. 50 w poprzednim tygodniu zadziałała, wczoraj zadziałała i dzisiaj, dokładnie teraz o poranku w rejon 92 100, to jest miejsce, gdzie przebiega ta średnia, więc naprawdę już wkrótce. A dzisiejsze dane o inflacji są wyśmienitym pretekstem do tego, żeby ten Bitcoin w końcu się określił, czy chce przechodzić przez średnią, czy też chce znowu się od niej odbić. No i konsekwencją odbicia w dół od linii trendu, od średniej powinno być zamykanie, już ostateczne zamykanie luki wzrostowej sprzed tygodnia, a jeżeli rynek pokona tą lukę, a czyli pokona średnią i będziemy na coraz wyższych poziomach, a najlepiej gdyby pokonać 94,5 tysiąca dolarów, to już chyba nikt nie będzie miał wątpliwości, że zaczyna się short squeeze, wyciskanie krótkich pozycji, które zostały tutaj otwierane, które liczą na spadki. No i w takiej sytuacji szybko możemy dojść w rejon 100 tysięcy dolarów, ale tak naprawdę jak tu widzimy na średnich 102 600, 104 400, na wykresie tygodniowym okolice 100 tysięcy, no 101 tysięcy dolarów, więc cała strefa moim zdaniem 104 tysiące dolarów będzie kluczowa do zrozumienia tego, co się dzieje. I jeżeli średnia zostanie pokonana, moim zdaniem taki szybki ruch o te 10 tysięcy dolarów mógłby być do wykonania. No a dopiero pokonaniem powiedzmy poziomu 105 tysięcy dolarów już dawałoby perspektywę w ogóle nawrotu do silnych wzrostów na kierunku maksimum wszechczasów, ale generalnie moim zdaniem rynek jest do zrobienia to, żeby zaatakować co najmniej poziom 104 tysiące, czyli średnią dwusetkę na daily, a co później to się zobaczy, ale warunek konieczny dzisiaj podanych, ta średnia powinna być pokonana. No i przypominam, klimat inwestycyjny na razie sprzyja temu, żeby ten optymizm był do obserwacji. No i oczywiście tradycyjnie na koniec europejskie aktywa, jako że mamy przepiękne wzrosty na giełdach w Azji, zwłaszcza w Japonii, no po prostu 3% wzrost na luce wzrostowej, na nowych maksimach wszechczasów, to aż prosi się ku temu, żeby dzisiaj znowu przeżyć fantastyczną sesję w Niemczech. Zwróćcie uwagę, jaką mamy piękną sekwencję wzrostową w ostatnich dniach. No ale nie dziwmy się, że tak bardzo rynek rośnie, ponieważ mamy tutaj wybicie z półrocznej konsolidacji, nawet więcej niż półrocznej konsolidacji, to jest zupełnie naturalne, że rynek tak się zachowuje. To oczywiście sprzyja, bardzo intensywnie sprzyja kontynuacji tendencji wzrostowej. Sesja w Azji też sprzyja wzrostom. No i oczywiście też my patrzymy na średnie spółki w Niemczech, czyli na MDAX i tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Wczorajsza sesja wzrostowa, piękna sekwencja wzrostowa, w ogóle zakończenie całej półrocznej korekty bocznej, tutaj raczej korekty spadkowej, bo tutaj korekta przyjęła taką wartość, więc aż się prosi o wyraźny ruch wzrostowy, o ruch do nowych maksimów, kilkuletnich maksimów hossy. No i jedynym takim Takim sygnałem ostrzegawczym byłaby sytuacja, gdyby rynek zaczął się bardziej koncentrować na pochodnej kanału wzrostowego. Jak widzimy na razie bezpośredni kanał wzrostowy został przybita, to jest niezwykle pozytywna wiadomość, no ale pochodna tego kanału to są obecne poziomy, więc jeżeli będziemy zaliczać kolejne sesje wzrostowe, to już chyba nikt nie będzie miał wątpliwości, że czeka nas tutaj bardzo ładny czas i kontynuacja pozytywnych procesów, które moim zdaniem dyskontują, że ożywienie gospodarcze faktycznie będzie miało miejsce w europejskiej gospodarce, a zwłaszcza w niemieckiej w 2026 roku, ale tak w perspektywie przełomu pierwszego i drugiego półrocza. I oczywiście to powinno mieć też konsekwencje, gdyby tendencja wzrostowa trwała, a moim zdaniem powinna trwać dla warszawskich indeksów giełdowych, ale w szczególności dla małych i średnich spółek, gdzie po prostu hossa się rozpędza, małe i średnie spółki wyglądają niezwykle apetycznie, pięknie. I też przypominam, tutaj małe i średnie spółki wybiły się z półrocznej konsolidacji, z kilkumiesięcznej korekty spadkowej, więc no po prostu aż się prosi o zdynamizowanie tendencji wzrostowej, bo rynek jest po prostu zapóźniony i oczywiście moim zdaniem to powinno ciągnąć główny WIG-WAM na coraz wyższe poziomy. No i jeżeli złoty nie będzie, jeżeli będziemy po danych obserwować osłabienie, umocnienie polskiego złotego, to myślę, że czekają nas także kolejne próby przejścia przez 3300 na indeksie WIG20 i to jest dla mnie scenariusz bazowy. Liczę na to, że amerykański dolar będzie się dzisiaj osłabiał po danych makroekonomicznych, że polski złoty będzie się umacniać, a tego typu perspektywa sprzyja polskim aktywom. No i tak wygląda sytuacja dzisiaj o poranku moimi oczami. Zachęcam do oddawania głosów w naszej ankiecie, czego wy się spodziewacie, sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian. Zachęcam do oddawania głosu w tej ankiecie. Startujemy teraz z pytaniami i odpowiedziami i przypominam jeszcze raz, dzisiaj o 14:10 live z komentarzem na żywo do danych o inflacji, które są dzisiaj super ważne, które są moim zdaniem najważniejsze w tym tygodniu i określą, czy należy cały czas liczyć na tendencję do obniżania stóp procentowych, nawet w skali mocniejszej niż rynek zakłada. Dobra, to tyle. Przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Witam Mateusz, dziękuję Ci za docenienie pracy. Czy to delikatne odbicie, które widać od kilku dni na dolar PLN, to jakiś dłuższy trend? Moim zdaniem nie. Witam Robercie, witam Lobo. Dzień dobry. Skoro jest założenie 4 podwyżek w Japonii, to czemu jen cały czas słabnie? No ponieważ dysparytet stóp procentowych cały czas jest na niekorzyść jena japońskiego, a na rynkach dominuje risk on. No więc cały czas atrakcyjna jest strategia carry trade, ale oczywiście z każdą podwyżką stóp procentowych atrakcyjność tej strategii spada.
Pan Wojtek. Prawdziwy rajd Mikołaja będzie jednak, tak jak pisałem, w lutym. Od listopada do lutego ma być boczniak. Pełna hossa dopiero od lutego. No, panie Wojtku, mam nadzieję, że to, co piszesz, się sprawdzi, że się spełni. Przypominam, pan Wojtek tutaj nas ostro atakuje tematem, że dopiero od lutego będą wzrosty na indeksach giełdowych, a to, co się teraz dzieje, to jest tylko i wyłącznie przygotowanie i korekta, jak to tutaj pan Wojtek mówi. Mam nadzieję, Wojtku, że się to spełni, co mówisz. Mam nadzieję, że będziemy super pozytywnie zaskoczeni wydarzeniami, że świat mocno, mocno będzie zaskoczony siłą rynku i siłą tendencji. Mam nadzieję, że będzie to dyskontowanie większych, głębszych obniżek stóp procentowych niż teraz rynek zakłada, bo to byłoby bardzo silne, fundamentalne uzasadnienie takiego zachowania, więc Wojtku, do lutego 3 tygodnie, tak naprawdę za chwilę będziemy w połowie stycznia, więc mam nadzieję, że tego typu rajd w szczególności na Bitcoinie będzie miał miejsce, ale zobaczymy, jak będzie. Złoto drożej, kapitał ucieka do bezpiecznych aktywów, czas na krach i recesję niebawem. Adam pisze, dobra, dzięki. Czy dziś według mnie inflacja wyjdzie pozytywnie? Tak, moim zdaniem K2 tak, ale o tym sobie będziemy mówić dzisiaj po południu. Natomiast ja jestem zwolennikiem tezy, jak wiecie, że inflacja nas pozytywnie zaskoczy, że tendencje dezinflacyjne będą miały miejsce, że przełoży się to właśnie na spadek rentowności, osłabienie dolara i wzrost indeksów giełdowych i apetytu na ryzyko. Jen słabnie, bo cały czas, cały świat gra przeciwko niemu. No tak, złoty jest przewartościowany, czas na jego osłabienie. Pisze Adam. No dobra, dzięki Adam za twój punkt widzenia. Co byście nie opowiadali, to prawda jest brutalna. Graczy, prawdziwych inwestorów na świecie jest kilku, reszta to dawcy kapitału. No, panie Macieju, rozumiem, każdy z nas chce jednak się do tego dołączyć i skorzystać z tego, jakie trendy generują według ciebie ci prawdziwi gracze, a można to robić. Dobra, czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie, to kończymy naszą ankietę. Zachęcam do oddawania głosów, więc naprawdę ostatnie chwile. Przypominam, dzisiaj live o 14:10 z komentarzem na żywo do danych. Just mówi, że srebro chodzi plus minus 6%, a Bitcoin robi robaczkowe ruchy. No Just, ja też jestem pod wielkim wrażeniem, jakie jest zniechęcenie, rozgoryczenie do rynku Bitcoina. To moim zdaniem jest fantastyczne paliwo i to jest fantastyczna sytuacja, która moim zdaniem będzie sprzyjać silnej tendencji w jedną albo w drugą stronę, z czego moim zdaniem jest większe prawdopodobieństwo ruchu wzrostowego. Witam, nie jest dziwne, że co dzień wiadomości nie za dobre, a giełda do góry. Panie Józefie, no ale jakie wiadomości nie są dobre? Bo na przykład w poprzednim tygodniu dane o produkcji przemysłowej, zamówieniach fabrycznych dla strefy euro, a zwłaszcza dla Niemiec, były wprost fantastyczne i dopiero sygnalizują początek ożywienia gospodarczego, stąd też no, ja nie kupuję tezy o tym, że każdego dnia są złe dane albo nie za dobre dla giełdy.
No ale oczywiście zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ostatnie naprawdę chwilę, żeby oddać głos w naszej ankiecie. Dobra, to kończymy nasze spotkanie, kończymy naszą ankietę w ankiecie. W ankiecie, czy dzisiaj według Was będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy bez zmian? 95 głosów, ale wygrywa opcja wzrostowa 61% społeczności, niżej 28% społeczności, 11, że będzie sesja bez zmian, więc dominuje optymizm, ale nie ma jakiegoś hura optymizmu na naszej społeczności. Zobaczymy, czy dobrze trafimy, zobaczymy. Ja jestem też ciekawy dzisiejszej sesji, ale przede wszystkim oczywiście reakcji rynkowej na te super ważne dane, które poznamy o 14:30. To dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Widzimy się i słyszymy. Przypominam, dzisiaj o 14:10. Zobaczymy, w jakiej sytuacji znajdziemy się po tej godzinie, po godzinie 14:30. Już teraz serdecznie gorąco Was na te popołudniowe materiały zapraszam. Trzymajcie się, cześć!